Let's go.
Jesteśmy w Lesznie Wielkopolskim na treningu motocrossowym i niestety stała się bardzo przykra rzecz, bo tylny hamulec się spsuł, a wiadomo, mamy 450 sxf 18 rok, więc bez hamulca tutaj można za niewiele zrobić, jedyne co to się połamać. Także pokażemy wam dzisiaj, jak naprawić, jak zregenerować pompkę hamulca nożnego, jak nam się oczywiście uda, bo to nie wszystko jest zawsze takie kolorowe, a więc zapraszam was, zapraszam. Jesteśmy już przy motorze, od czego zaczynamy? Od sprawdzenia, no pokażę wam, że faktycznie nie działa, zobaczcie, no buja się, tylnie koło się. No to nie jest to. Kurwa.
Naprawił się.
Nie, no nie naprawi się właśnie. Hamuje coś, ale to coś to jest nic. Tak naprawdę. I no trzeba to jest regenerować. Pierwsze co, odkręcamy tutaj na szósteczkę od osłony pierwszą śrubkę. Per, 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 per. Aha, wcześniej zostały jeszcze zdjęte dwie trytki. Tu była tryteczka i tu była tryteczka. Także per, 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 cyk, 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 mach, ciach, ciach, trach, bach, rach, rach. Przemek to jest... Nie wiem co, kurwa.
Super koleś.
Dobra, pyk. I osłonka nam co się robi z nią? O nie, nie, nie.
<laughs> Jeszcze jedna śrubka.
Niestety. Dwie śrubeczki jednak. Jednak dwie. Pyk, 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 pyk. Ja pierdolę. Dobra.
Tutaj macie bardzo treściwy poradnik, Wiktor jest po szkole mechanicznej.
Tak. Technik mechanik z pojazdów nierozbudowanych. <laughs> Z rozbudowanymi jest troszeczkę większy problem. No i co dalej? Tutaj będzie pewnie ósemeczka. Czonko. Psik, psik, psik. To za dużo nic nie daje, widzę. Tak chuj, lepiej tak niż w ogóle.
Tor jest mocno piachowy.
No. Przykleja się jak fiut. No i chuj, co? Dalej co? Poluźniamy sobie śrubkę górną, tą całkiem wykręcamy. Pik. I tu dyszka czy ósemeczka? Ósemeczka chyba.
Ósemeczka.
I ósemeczka wchodzi na rewir. Ją należy wykręcić całkowicie, jeśli się da. Czekaj, tu już się piasku nam naleciało, kurwa. Warunki takie są jak zawsze. Czyli bojowe.
Czyszczenie gaźnika w piasku. <laughs>
Dobra, pyk. O, właśnie. Tutaj sobie nam leciutko to wyjdzie, wyleci. Następnie dwie śrubeczki tutaj. Trach. Bach, ciach, trach.
Dokręcone dynamometrem widać.
Aj, kurwa. Ja mam dynamometr taki w rękach, że lepszego nie ma. Kamerzysta rzadko, bo rzadko, ale czasem coś mu się tam wymsknie.
Ochrona środowiska.
Dobra, mi się wydaje, że trzeba tą jedną przykręcić chociaż.
No to przykręć.
Tylko nie ujeb tego, bo ja nie będę spał.
<laughs>
O, i czy urwiemy?
Trzymaj pompkę, bo ujebiesz za chwilę ucho.
Weź, trzymaj tutaj ktoś.
Czekaj, to jak ja to muszę jakoś nagrać.
Będziesz trzymasz, Krzysiu? Dobra, trzymasz?
No.
Dobra, urywamy pompkę. Part 1. O nie, jednak nie urwana dzisiaj. Dzisiaj się odkręciła, wyjątkowo. W rękach. Lepiej w tych warunkach to nie będzie wyglądać. Uważam, że nie. Może się mylę, może nie.
Rękawiczki shit. <laughs>
O, dobrze. Wypadło, musimy pamiętać, żeby nie zgubić oto właśnie takiej tutaj
Są nowe.
Dobra, przenosimy się teraz troszkę czystsze miejsce.
podkładeczki. Przenieśliśmy się na czyste miejsce, maska Berlingo, także rozkręciliśmy już tutaj górną pokrywę. Tak jak w środku możecie zauważyć, jest pełno syfeczku. Teraz odkręcimy sobie tą tutaj śrubeczkę. Mamy nadzieję, że wiemy, jak to zrobić, bo robimy to pierwszy raz. Więc na razie rozbierzemy, a zobaczymy, czy uda nam się to ładnie złożyć.
Szpachru machru lifestyle.
Szpachru machru, kurwa. Dobra, odkręcona. Proszę kamerzysta się nie wydurniać. Co to właśnie jest? To jest jakiś... O kurwa.
Cycek.
Cycuś. Cycuś blancuś, widzicie? Tutaj te takie uszkodzenia. Nie wiem, co to znaczy jeszcze, czy to tak powinno być, czy nie. Rozbieramy dalej i nie wiemy, co się tutaj kryje, także... O kurwa, myślałem, że urwę, a nie urwałem. Dziwna sytuacja, bardzo dziwna. Teraz następnie szarpniemy, pyk i wychodzi tutaj szachru machru ze sprężynką jakieś. Zobaczcie do środka, nie wiem, czy będziecie widzieć, tam jest syfeczek, okruszki, popuszki. No i co? Generalnie wydzieliliśmy wszystkie elementy z tej pompki, teraz trzeba to ładnie wyczyścić, włożyć nowe i myślę, że powinno nam to szachrać, szachrać, działać, kurwa, dożywotnio. Uuu, ból, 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 ból. Sprężarka.
Kurwo jebana.
<laughs> Kurwa, tam dalej jest syf.
Idiot.
Ole, kurwa, się napiłem tego chujostwa, kurwa, gówna.
Smacznego.
Kurwa, czyste już jest.
Pokaż. Gdzie jeszcze piachu, chłopie?
Tutaj chujowe. Nie, tylko ta dziurka.
Nie ma jakichś ręczniczków papierowych?
No właśnie, ty jesteś. Na Christophera.
Jest, Krzysiu to jest złoty chłopak.
Jestem Cristolero, jak Krzysztof Piątek, budzę się rano, żeby zrobić majątek. No i to mi się podoba i to jest profesjonalizm, mechanika po szkole takiej jak ja.
To ale jakoś chyba dwa inne kierunki robiliście. <laughs>
Właśnie ten sam, kurwa.
Ten sam.
Że ja poszedłem na lewo, a Krzychu na prawo.
To ja nie. No.
Oh yeah. Chyba ten papier tam zostanie.
Uszczelni.
Profesjonal. Kurwa mać. Zajebiście. Zajebiście. Profesjonalizm pełny. Jak na takie okoliczności, to kurwa lepiej bym tego nie zrobił w życiu. To możecie się tylko brać przykład, się uczyć, subskrybować kanał, lajkować i komentarze zostawiać i pieniądze, bo to inaczej. Składamy, składamy, już nic więcej nie jest potrzebne. Nic nie jest więcej.
Ja bym wysłał jeszcze SMS-a.
O treści 1000 zł.
Pomoc! <laughs>
Pasuje. No przepięknie wyczyszczone, tak jak widzieliście. Teraz mam tutaj zestaw naprawczy. Elementy, które się z niego składają, te co wyjmowaliśmy, gumeczka, tutaj kurwa jakieś takie, nie wiem co to jest, ze sprężynką, popychacz, uszczeleczka, dwie podkładki. Także czas na montowanie. Dobra, zaczynamy od tego, na czym skończyliśmy. Nie wiem, czy tutaj płyniku by się nie przydało do składania. Co mówisz trochę?
Można by było to nasmarować, no.
To trochę nasmarujemy, nie? To będzie kurwa tak trochę bardziej profesjonalnie. Ja pierdolę.
Ty, to jest ten twój profesjonalizm, to jest...
No bo został odjęty piach, trzeba trochę dodać od siebie. Dobra, płynik.
No.
Przed składaniem zawsze warto troszeczkę nasmarować. Tak bynajmniej mi się wydaje. Chociaż nie jestem takim profesjonalistą jak niektórzy pewnie z tych, którzy mnie oglądają, będą mówić, że chuja prawda, ty potrzebujesz jakieś kurwa czyste szmatki. Nieprawda, to jest zupełnie nieprawda, nie potrzebuję nic takiego. Dobra, pyk. Wkładamy, tak to było chyba, nie?
To jest Sparta. Tylko że ten rowek musi iść tak, żeby to tu było.
Ty jesteś taki rowek. Nie, przepięknie, nie?
Tą śrubkę, dawaj.
Teraz ta gumka.
Śrubkę wkręć, bo ci się tłoczek rozkręci.
Śrubkę se wkręć, bo to ci wyjdzie.
No dobrze. Posłuchajmy tutaj rad moich paziów.
To jest ta stara <laughs> Baziu, ty.
<laughs> Nowiutka jest przepiękna z klejem. Już ją wyjmuję wam. Gdy wsadziliśmy zaworek, tutaj macie rowek i w ten rowek musi nam wejść właśnie tutaj oto ta śrubeczka. Pyk. O właśnie, teraz ją skręcamy. Pierw delikatnie ręką, powolutku w kółeczko, teraz kluczyczek. Ciach, brach, trach. I dokręcamy z czuciem, dynamometr, pamiętajcie, musi być. Dobra, dalej. Następna rzecz, gumeczka, neue Stücken, not używanen.
Pyk, trach, ciach, pach. No poezja, jak to pięknie wchodzi, jak równiutko, elegancko. I praktycznie element to jest wymiana orinczka. Neue, Gebraucht. Krótko sobie pomożemy. O właśnie, o właśnie, to jest to, co lubię. Pyk! I przechodzimy teraz do habety. Habetka. Oczywiście pełna profesja. Nie mój brake cleaner, dlatego trzeba dużo, dużo trzeba dać. Dobrze. Cyk, trach, ciach, mach, trach. Szło to właśnie tak. Dobrze, dobrze, moi kochani widzowie, teraz załapiemy sobie pompeczkę, żeby nam się ładnie trzymała. O właśnie. Lejemy płynik, Neue Sztuken K2. Pyk, pyk, pyk. Ciach, dziureczka. Trach, ciach, mach. O to jak woda wygląda. Kurwa, Krzychu chyba nas tutaj...
<laughs> W chuja zrobił.
Chyba nas coś tutaj troszeczkę oszukać. Dobrze, następnym krokiem jest oto taki śrubunek. Mamy nowiutkie podkładki, także pierw trzeba je zdjąć stare. Oczywiście przepięknie przepryskać. Pierw idzie jedna, Teraz od góry. Teraz od dołu. Ktoś chyba po haracz przyjechał. Kręcamy sobie ją teraz już na stałe. Następnie śrubeczka od dołu do nie wiem czego, kurwa. Pach, ciach. Pyk, pyk, pyk. I bierzemy się za odpowietrzanie. Odpowietrzyliśmy układzik, tak jak widzicie, przepięknie hamuje. Nalewamy płyniku do końca. Pyk, pyk, pyk. Nowa uszczeleczka już weszła pod pokrywkę. Także skręcamy. Dobra. Pyk. Ciach, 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 ciach. Cały dzień zszedł nam na pierdolony hamulec w KTM-ie 400 z 90, kurwa. Pojeździliśmy tyle, że chuj. Dobra, montujemy dolny.
Wszystko, tak jak widzicie, jest już pięknie skręcone, także teraz tutaj możemy sobie wyregulować hamulec, jak chcemy, żeby łapał. My lubimy, jak łapie dosyć wysoko. Myślę, że na razie na test gdzieś tyle starczy.
O, będzie git.
Jeszcze potem się do tego zaglądnę, także rachciach bach i hamulec naprawiony w profesjonalnych warunkach. Jeśli chcecie, to zostawcie suba, lajka, dajcie komentarzyk. I co? Po ciężkim dniu przechodzimy w końcu do jazdy. Trzymajcie się, mam nadzieję, że skorzystacie z tego oto wybitnego poradnika.